Ostatnio było sporo wycieków odnośnie nowego aktu w Valorancie, między innymi wycieki Battle Passa, czyli karnetu bojowego. I właśnie w karnecie bojowym jest taka bardzo ciekawa karta, która ujawnia nam zwiastun nowego agenta w Valorancie. Ale zanim sobie to mówimy, to wbijaj na mojego Twitcha, streamy są codziennie wieczorami od 17:30, a w sobotę i niedzielę od 11 rano. Lecimy już do filmu. Więc wracając do tej karty agenta, to chcę wam powiedzieć, że to jest coś całkowicie, czego się prawdopodobnie nie spodziewaliście. Bo mianowicie myślicie sobie pewnie, dobra, nowy agent do Valoranta będzie to 23 agent, tak? 23 agent to będzie tyle, przecież teraz powinno być w Valorancie, ale nie, to będzie agent 8. I sobie pomyślicie, ale jak to 8 agent, jak przecież w Valorancie na pewno jest już jakiś 8 agent, bo tych agentów jest ponad 20. No i z jednej strony tak, ale z drugiej strony to nie. Na stronce Valorant Fandom Wiki możecie znaleźć sobie listę każdego agenta. I zauważycie tutaj jedną ciekawą rzecz, mianowicie nie ma tutaj numeru 8, jest 7 Sage i 9 Phoenix, po środku nie ma nikogo. Warto tutaj, żeby w ogóle zrozumieć, o co chodzi, przytoczyć jednego dewelopera Riot Games, który kilka miesięcy temu mówił w wywiadzie, że w Valorancie w tym roku, w 2023 dostaniemy coś nowego, będzie to nowy agent, tylko że nie będzie to agent, który jest całkowicie jakby nowym agentem do gry, tylko będzie to ktoś, kto wraca i chce się zemścić. Więc będzie to coś naprawdę bardzo interesującego, jeśli chodzi o fabułę Valoranta, no bo jeśli ktoś wraca, to znaczy, że gdzieś był i już go mogliśmy jakby słyszeć w historii Valoranta. No i pomyślicie sobie, no to na pewno już coś o tym wiemy, jakby możemy sobie pomyśleć o tym, co było w Valorancie i może jakoś wyspekulujemy, kto był tym agentem. No i po części macie rację, ale jest taki jeden problem, a mianowicie w Valorancie jest bardzo mało fabuły, która jest publiczna, czyli w tych trailerach i zwiastunach w większości, no to są rzeczy, które są po prostu losowe i nie ma to żadnego powiązania z niczym. Jednakże znalazłem kilka rzeczy, które faktycznie nie są losowe i tutaj, jeśli chodzi o tego nowego agenta i to, że to będzie agent 08, to potwierdzi. Więc teraz widzicie na ekranie, że w zwiastunie rozgrzewki Valoranta widzimy agent 07, 08 nie ma, jest kompletnie wymazany i agent 09. Tak jak mówiłem wcześniej, agent 09 jest to Phoenix i Phoenix otwiera swoją szafkę, no a po lewej, pomiędzy siódemką i dziewiątką nie ma agenta 8. Dalej, w zwiastunie kolejnego aktu w Valorancie, czy tam jakiegoś cinematiku, no nie ma znaczenia czego, widzimy znowu te szafki i teraz widzimy, że numeru 8 nie ma w ogóle, jest numer 9 i obok tego po lewej jest od razu numer 7. Więc naprawdę mówi nam to bardzo dużo i tym bardziej jak sobie połączymy to z tym, co mówił deweloper Valoranta, czyli że nowy agent, który będzie dodany w 2023 roku poza Gekko, będzie to agent, który nie będzie jakby standardowym agentem i będzie to ktoś, kto wraca do Valoranta po zemstę. No to nam się łączą pięknie kropki, tylko że problem jest taki, że my nie do końca wiemy, kto to jest. Na tej tarczy, którą widzimy na zwiastunie nowego agenta w Valorancie, jeśli chodzi w Battle Passie, tym co będzie teraz, No to widzimy tutaj jakieś tornado na tym. I jest to teoria, że po prostu nowy agent, który będzie w Valorancie, będzie miał umiejętności właśnie w stylu wiatru. Jest już Jett, co prawda, w Valorancie, która ma takie wiatrowe umiejętności, no ale w Valorancie jakby jak już jest 20 kilka agentów, no to ciężko też każdego robić jakoś tematycznie całkowicie inaczej, bo to też się w końcu skończy i musi być kilka agentów, których się powtarza, więc wydaje mi się, że akurat wiatr jest czymś, co będzie bardzo prawdopodobne, ponieważ Jetka jest w grze już od początku gry. To tornado wygląda no identycznie jak umiejętność z Lola Yasuo, który rzuca sobie tornado i przeciwnik dostaje stuna i podskakuje do góry, więc być może w Valorancie ta nowa postać będzie miała też taką umiejętność i będzie rzucała po prostu tornado, które na przykład stunuje przeciwnika. Więc to by było na tyle w tym filmie. Jeśli chcesz wiedzieć jak najszybciej się da o nowych przeciekach valorantowych, to zostaw subskrypcję i możesz też wbić ogólnie na mojego Twitcha, bo streamuję codziennie. Stream jest prawdopodobnie w momencie, kiedy oglądasz ten odcinek, link w opisie.